Widzowie, a w dzisiejszym odcinku ponownie będziemy grali w Plants vs. Zombies 1, ponieważ nie skończę Plants vs. Zombies 1, póki nie przejdziemy całego Adventure i potem zacznę robić dwójkę. Ale będzie ona się przeplatać z jedynką, ponieważ będziemy bawili się w Zen Garden, w More Ways to Play, czyli będą różne inne minigry. Będą też puzzle razem z survivalami. Dobrze, nie przeciągajmy dalej, nie ciągnijmy, tylko zaczynajmy. Przepraszam, naprawdę was bardzo przepraszam. Dobra, już mogę ten wyjść, więc wychodzę. Sorry. Ech. Naprawdę was bardzo przepraszam. I mam nadzieję, że podczas gry takich niemiłych niespodzianek nie będziemy mieć. Weźmy wszystkie roślinki oprócz... Ajajaj. Wezmę orzeszka, ponieważ są nowe wiaderkowe zombie. Nie pamiętam, czy one nie były w poprzednim odcinku, przepraszam. Były one w poprzednim odcinku, więc... Ojeju, przepraszam, naprawdę. Coś się zacinam. Chciałbym po prostu powiedzieć, że jeśli wam się spodobał odcinek, to dajcie łapeczkę w górę. Najlepiej subika, żeby kanał się mógł rozwijać. Mam nadzieję, że trafi do osób, które serio lubią Plants vs. Zombies i będą mi kibicować, żeby mi szło jak najlepiej. I chciałbym cały czas mieć coś do gadania, bo jak tak zacichnie, to nie wiem, czy będzie fajnie, jak nie będę wiedział, co powiedzieć. Zrobię dwa rzędy słoneczników. Powiedzcie, czy muzyka jest za głośno, czy coś, bo chcę to wiedzieć, dlatego że po prostu wtedy wiem, jak ustawić. Chociaż w sumie trochę mogę ściszyć. Tutaj też niech trzyma orzecha na manto. Dobra, tu stawiam. Tu kolejnego ziemniaczka. Przepraszam za moją rodzinkę w tle, ale niestety jechała część dziadek. Więc tak, dobra, tu czekam na minę. Więc dalej stawiam słoneczniki. Po tym będzie dwójka. Ale po dwójce będzie typ... Chciałbym, żebyście napisali w komentarzach, co byście chcieli, ponieważ mam bardzo szeroki wachlarz tego, co byśmy mogli. Jeśli kanał będzie dobrze prosperować, będę miał też najprawdopodobniej z chęci, jak będę miał finanse na Garden Warfare 1 lub Plants vs. Zombies Neighborhood. Ale tak to bez no jakby hajsu, po prostu nie mam za bardzo pieniędzy.
Nie będę mógł sfinansować sobie właśnie Garden Warfare 1 albo chociażby Replanted, Plants vs. Zombies Replanted. To jest jedynka w HD, gdzie będzie hardcore mode, na którym na pewno będziemy grać. Dobra, zabity. Ale tutaj właśnie zrobię rząd orzeszków. Mam nadzieję, że groszki mi starczą. Żeby uzbierać na te... Uzbierać chciałbym sobie na lodowe groszki. Więc tu menu zasłonię, bo nie chcę, tu mam taki timer. Co go usunąć nie mogę. O, tu będzie najlepiej. O, został spowolniony. Kurde no. Dobra, szybko słoneczka, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Kabum. Dobra. Dobra, dawać mi tu słoneczka, słoneczniki. Dobra, stawiam ciebie drugiego. Ajdź. Kurde no. Bratek mi kupuje dużo czasu. Może nie dużo, ale jednak coś mi tam kupił z czasu. Dobra, stawiam kolejny rząd groszków. Zanim on to zje, mam nadzieję, że zarobię na... Dobra. To mnie nie usunę, niestety. Coś tu... O, dobra, jest wiadrowy zombie. I niby mógłbym użyć cherry bombę i od razu bym usunął całą linię. Ale szybko stawiamy tu bombę. Idealnie, no normalnie perfekcyjnie. Mi to wyszło. Jej, ja nie mogę, ja tu naprawdę coś głupieję. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i pewnie się powtarzam, ale dla mnie nawet nie jest tak ważny sub czy like, a najbardziej jest komentarz. Jeden taki, co pozwoli mi wiedzieć, czy to, co robię, jest fajne, czy mam coś poprawić. Bo nie wiem, czy mam poprawić sobie jakość obrazu, swój głos jakoś, nie wiem, dokupić mikrofon. Więc po prostu wiecie, ja muszę wiedzieć, ja chcę wiedzieć, nawet nie muszę, a chcę po prostu wiedzieć, czy to, co robię, wam się po prostu podoba. Bo po co ja mam robić, jeśli komuś się to nie podoba, tak? Więc po prostu zostawcie jakiś fajny komentarz, żebym wiedział, co po prostu mam robić dalej. I na pewno będę robił challenge, ale to z waszych komentarzy. Nie wiem, coś pokroju, że robię bez słoneczników, używam tylko i wyłącznie groszków. Nie wiem, tu mam Snow Pea, Repeatera, wiecie, o co chodzi, nie? Tylko i wyłącznie groszków, bez słoneczników, albo tylko i wyłącznie zielonych roślin, albo tabela różnych kolorowych roślinek, ale to już w dwójce będą takie rzeczy. Ale takie rzeczy jak na przykład walka tylko na jednej linii, to mogą być już w jedynce też. Takie co challenge. Wypisujcie jakiś challenge i na jaką wersję ma być. Ale sprawdźcie, jakie są roślinki, żebym nie widział, że mam używać czarnych roślin, a będzie tylko jedna czarna, co nie? Czyli Doomshroom. Jak mam używać jednej, która jeszcze kosztuje 150, gdzie bez Coffee Beana, który jest już brązowy, będzie budzona tylko w nocy, gdzie się nie dostaje słoneczek, to level będzie prawie niemożliwy, no nie? Wiecie, o co chodzi? Tu mogą być tylko zielone lub niebieskie planty, tak? Gdzie muszę móc używać Coffee Beana, żeby były co najmniej trzy. Muszą być co najmniej trzy roślinki tego koloru. I może być brązowy. Pale brown, jak to po angielsku się nazywa. Czyli używam dwóch orzeszków i potato mine'a, nie? A w dwójce będzie to na przykład imitator. Mam 1000 słoneczek. Użyję sobie bomby, bo to, że bogacz temu zabroni. No powiem ciekawostkę. Kiedyś zamiast diament pisano się diament przez y, diament. I nie używało się i, tylko był diament. To ma być. Ja pierdzielę. Ci ludzie naprawdę są jacyś powaleni. Cześć, to nie. Przyszliśmy na lunch, ale wszystkie rozwalone ataki na twój dom. Seriously? To zombie. Po prostu nam. A night to with pool. Ok. Level 10. Widzimy jakąś taśmę. Zamiast zombiaka, zamiast większości trawy, po prostu widzimy taką taśmę. Zobaczymy, co ona robi. Mam nadzieję.
Nazywa się to cyklicznym palakiem. Najczęściej zdarza się to ludziom, które mają płytki sen lub często doświadczają bezsenności.
Jako neurolog polecam ci zagrać w tę grę.
Co?
Mam cię gdzieś, panie neurologu. Dobra. I jeśli oglądacie do końca, to napiszcie obiad, bo go niedawno jadłem, w komentarzu. Ja jeśli mam wiedzieć, że wy oglądacie do końca, to najprawdopodobniej zrobię tylko te dwa levele, ponieważ już dochodzę do nocy. Noc będę zawsze kończył, nawet jak zostanie jedna runda, to tylko tą jedną rundę zrobię, bo jak widzicie, już jest 9 minut odcinka. Więc no. Dobra, spróbuję jakoś to symetrycznie i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Dobra, kabom. Nie! Najgorsze jest to, że właśnie mało dają tych orzechów. Czy... Dobra, tutaj wybucha. Powiedzieć wam mogę tyle, że potem w grze będę mógł używać przyspieszenia gry. Bo ja chętnie bym go używał, ale nie wiem, czy wy chcecie, żebym ja go używał. Bo ja naprawdę bardzo fajnie jakbym mógł, ale ja nie wiem, może mogę go nie używać. Też. Wada jest tego taka, że po prostu no po prostu wolniejsze będą gry. Oczywiście będą dłużej trwać, tak samo długo, ale będą mieć mniej leveli, nie? Więc jeśli byście chcieli mieć więcej leveli, to proszę, sami zdecydujcie. Mam nadzieję, że wiele osób obejrzy ten odcinek, ten filmik, bo to jest mój nowy kanał. On nawet nie ma... Dobra, ostatni filmik ma 3 tygodnie. Ale on nawet nie ma miesiąca, no nie?
Dobra, orzeszka mam do zastąpienia. Dejcie mnie repeatera, dejcie mnie chompera, dejcie mnie repeatera, dejcie mnie chompiera. O! O, jest symmetrical. Tylko chompier ma problem. Dobra, ale jeszcze nic nie jest skończone. Dobra, o tak to zrobię. Dobra, i jeszcze one snow please. O, nice. I dobra, mam fajnie symetrycznie zrobione. Dobra, tu chomper. Dobra, 15 minut zaraz dobiję, ale my kończymy właśnie falę. Dobra, i ostatnie dwa zombie. Mamy grzyba, pierwszy grzyb. You got a new plant, Puffshroom. Strzela, strzelając krótkiego zasięgu spores, ataki, po prostu takie strzały na wroga, no po prostu we wroga. Ok, czyli ja klikam sobie main menu, ponieważ jak widzieliście, było level night. Mamy level night 1.
Pierwszy zombie, jakiego widzimy, jest to dziadek. Taki dziadek z gazetą i... No, czy dobra, no to tak, no jeśli wam się po prostu spodobał ten odcinek i chcielibyście mi pomóc się bardziej wybić, to poproszę o łapeczkę w górę. Jeśli dotarliście do końca, napiszcie obiad. I jeśli wam się spodoba reszta odcinków, to możecie skomentować, co dalej robimy po Adventure 1. I zasubujcie ten kanał, jeśli wam się podobają moje materiały. Ja was żegnam. Pa, pa!